Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Rodak. A to jest znowu H A W X! Tak, nie było mnie chyba przez dwa tygodnie, nic nie nagrywałem. Eee. Eee, I za to chcę się zrehabilitować i wypuścić wam hoaxy. Tak. Chyba że nie lubicie hoaxów, ale kto nie lubi hoaxów? No dobra. A więc mam dwa, dwie rzeczy do obgadania z wami. A teraz mnie słuchaj, ty tam przed monitorem. Stuknęło mi sto widzów. Przydałoby się zrobić special, co nie? No. Możecie być pewni, że specjal się pojawi. Kiedy? Dokładnie nie wiem, ale będzie to coś fajnego. I bardzo wam dziękuję za te sto subów. Bardzo. Gdyż wiem, że chcecie mnie oglądać i sto subów to nie... To sto subów to nie jeden sub, to nie no... No sto, sto ludzi, co nie? To sto ludzi to kurde tyle, co mieszka na mojej ulicy. No to jest dużo. A drugie to odcinek, taki odcinek Funny Moments, yy, tylko jednej części Funny Moments Multiple to obejrzało tyle osób. A drugą część, właściwie to pierwszą, ale taką już bardziej, którą robiłem z zamiarem, obejrzało tyle osób. I za to też wam bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest rekord moich wyświetleń. Dzięki temu filmowi to wyświetlenia mi skoczyły sto procent. Tak. No i dobra, koniec gadania. Kontynuujemy misję, y, ko-, operację Kobalt. Artemis podpisało kontakt z... O Jezu, walnąłem w monitor. Monitor, mikrofon. Artemis podpisało kontrakt z O N Z na przeprowadzenie nalotów przeciwko powstańcom w Unii Afrykańskiej. O N Z ma nadzieję, że potężny atak zmusi buntowników do negocjacji i zakończenia brutalnej wojny w regionie. Wybór! dziesięć procent myśliwców, same cele naziemne, me, me, me. Łatwizna. Artemis Global Security.
Dałeś sobie radę w trakcie pierwszej misji, Crenshaw. Dzięki temu zyskamy reputację liczącego się gracza na polu wojskowości. Zatwierdzam twoją promocję na dowódcę szwadronu.
Gratulacje, Crenshaw.
Jej.
Powodzenie w operacji na Bliskim Wschodzie pomogło naszemu działowi pozyskiwania klientów w podpisaniu nowych kontraktów. Jeden z nich dotyczy pracy dla Dyrektoriatu Pokojowego Narodów Zjednoczonych.
O N Z zaoferowało nam próbny kontrakt na zapewnienie wsparcia powietrznego dla Unii Afrykańskiej. Unia toczy krwawą wojnę z buntowniczą partyzancką armią Ludzi Boga, dowodzoną przez byłego lokalnego przywódcę generała Akuje.
Rozkazy są jasne. Macie przeprowadzić ataki powietrzne na pozycje buntowników na południe od stolicy. Zniszczycie szereg celów wojskowych i obiektów w obrębie strefy walk. Po raz pierwszy będziemy działać pod egidą Narodów Zjednoczonych. To fantastyczna szansa dla naszej firmy. Rebelianci dysponują szwadronem myśliwców na pobliskim lotnisku, a więc możecie się natknąć na wrogie samoloty. Jeśli nie ma pytań, możecie się rozejść. Powodzenia i udanych łowów.
A więc czas wsiąść do naszego myśliwca, który jest na poziomie normalnym i którym jest F cztery G White Weasel. Dzika łasica. Absolutnie nie znam tych samolotów. Mhm. Albo przełączę. No ja już dawno nie grałem w Hawksy. Dwa i pół tygodnia będzie. Muszę sobie wszystko na nowo przypomnieć. Mimo że to trzeci odcinek. Trzeci? Tak. A, i właśnie asystę muszę wyłączyć tego. Nie asystę, tylko komendy głosowe. O jedno, czy nie? Afryka Środkowa, drugiego września dwa tysiące piętnastego.
Lot Kosiarz, tu wyrocznia. Mam was na radarze.
Wyłączono komendy głosowe.
Kurs zero dziewięć zero. Od dwadzieścia mil. Nie wykrywam wrogich kontaktów.
Lot kosiarz wziąłem. Zero.
Czekajcie na szczegóły z dowództwa.
Waszym pierwszym celem będzie szereg magazynów z paliwem i pojazdami. Są one kluczowym wsparciem logistycznym dla armii ludzi Boga. Zniszczenie ich utrudni buntownikom działania w tym rejonie. Przyjęliście, lot kosiarz?
Przyjęliśmy.
Słyszymy cię, Lima Charlie.
To coś więcej niż zwykłe bombardowanie obozu buntowników. Musimy zadać poważne straty. Załatwić generała Akuje i skończyć z całą operacją.
Lot Kosiarz, pamiętajcie, aby zaatakować cele naziemne bombami grawitacyjnymi. Pociski zachowajcie na cele powietrzne. Naprowadź celownik na cel naziemny i zrzuć bombę. To zagwarantuje trafienie.
Nie musisz nam robić wykładów, wyrocznio. Wiemy, co mamy robić.
Doskonała robota. To już wszystko, dowódco Klucza. Magazyny buntowników pojawiły się na waszych takmapach. Udanych łowów.
Widzimy magazyny. Pociski uzbrojone. Natychmiast wchodzimy. Hej, Kasper, dlaczego używamy zwykłych bomb? Przecież to średniowieczna technologia. Bo są tanie, niezawodne i zamieniają kilka celów w jeden ogromny krater. Teraz czaisz?
O, dokładnie.
Te bomby wcale nie są takie stare. Może brakuje im finezji, ale są efektywne.
No i dobra. To jest pierwszy cel. Tu jest pierwszy cel! Tu, a nie tam. Dobra. Zwalniamy.
Broń namierzona.
I jep. Jep.
Trafienie cel, już wchodzi. Celu, jednostka naziemna zniszczona.
Nie wiem, jak te bomby w ogóle lecą.
Celne trafienie w jednostkę naziemną. Masz po niej.
O, fuck yeah. Nie wiem, jak te bomby lecą.
Chyba o to chodzi.
Znikają spod naszego skrzydła i
Kontrola tu Kosiarz trzy jeden. Pierwszy cel załatwiony.
To już ostatni magazyn.
teleportują się, a potem spadają pionowo w dół.
Kosiarz, przejdźcie do kolejnego punktu nawigacyjnego i rozpocznijcie atak na obozy buntowników.
Dziwne.
Roger, wyrocznia. Obozy buntowników na zero jeden cztery.
No, gierka na razie chodzi płynnie.
Wyrocznia to Kasper. Osiągnęliśmy kolejny punkt nawigacyjny. Widzę przed nami mnóstwo celów.
Przyjąłem trzy jeden. Macie pozwolenie na zniszczenie wszystkich celów naziemnych zaznaczonych na tak mapach.
Przyjąłem, wyrocznia. Zaczynamy atak.
No nie, kurde. <sighs> Nie, wysłali nas na misję i y, macie zakaz atakowania jednostek lądowych, mimo iż misja była zupełnie inna.
Widzę magazyny buntowników.
Dowódco klucza, uwaga! Możesz wydawać rozkazy swoim jednostkom, by zwiększyć ich wydajność. T R S wyświetli na ich hadach jednostki, które mają zaatakować.
Apoluj. Ja sobie świetnie daję radę.
Jesteśmy z tobą, Crenshaw. Powiedz tylko słowo.
Cel zniszczony, mamy strzał cień.
Coś mi powie, na jakiej zasadzie działają te bomby? Chcę wiedzieć. No to, że wybuchają, to wiem, ale jak one się tam teleportują?
Bezpośrednie trafienie. Cel naziemny zneutralizowany.
To jest, to, to jest technologia.
Bezpośrednie trafienie. Magazyny zniszczone. Lot Kosiarz, uwaga. Wykrywam wzmożoną aktywność w kilku obozach buntowników. Wygląda na to, że zamierzają jak najszybciej ewakuować cenny sprzęt z tego regionu.
Artyleria rakietowa Mark jeden. Katiuszy?
Szacujemy, że opuszczą strefę bojową za około dwadzieścia minut.
Nie na mojej warcie.
Musicie w tym czasie zaatakować i zniszczyć jak najwięcej konwojów. Wykrywam baterie przeciwlotnicze Możecie atakować.
Woo! Strzelają do nas!
Robi się. Natychmiast
Giniecie, patafiany.
Bezpośrednie trafienie.
Ha!
Cel naziemny zneutralizowany.
Szybszy byłem.
Prosto w cel.
Wasze rakietki nie nadążają.
Obóz szkoleniowy zniszczony. Uwaga, lot Kosiarz! Mam klucz wrogich samolotów przechwytujących, zbliżających się do was z dużą prędkością. Uważajcie, to raczej nie są amatorzy.
Pik, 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 jest.
Zrozumiałem, kontrola. Będziemy uważać na tych bandytów, ale zajmiemy się celami naziemnymi.
I trach.
Prosto w cel. Pojazdy wroga zniszczone.
Daleko oni są? Daleko. Dobra, teraz cel tu.
Wyrocznia, mam wrogie jednostki poruszające się wzdłuż rzeki. Chyba się śpieszą.
O kurde, tutaj jest...
Widzę też małe łodzie transportowe przewożące coś przez rzekę.
Widzę... Saw.
Jakie rozkazy w tej sprawie?
Już nie.
Zrozumiałem. Cele potwierdzone. Możecie atakować.
Rozumiem, wyrocznia.
Saw?
Atakujemy.
Sam.
Kosiarz trzy jeden. Mam kontakt wzrokowy z dużą bazą buntowników.
A nie, to jest tylko ta rakietowa artyleria.
To dowództwo rebeliantów.
No tak, przecież to Afryka, skąd tu mają wziąć samy?
Szefie, wciąż widzę cele w dole rzeki.
To znaczy żółtodziób.
Musimy je załatwić.
Jestem profesjonalistą. Wow.
Broń odpalona.
Pyk.
Cel w zasięgu strzału.
Trafiłem? Trafiłem. Dobra, trzeba zniszczyć bandytów.
Kosiarz trzy jeden. Baza rebeliantów została wyeliminowana. Powtarzam, baza rebeliantów zniszczona.
Skąd w ogóle ci rebelianci mają samoloty, powie mi ktoś.
Wyrocznia potwierdza trzy jeden. Świetna robota.
Aż tacy zaawansowani? Olala. osiem sekund. Aj, aj, aj. No.
Cel w zasięgu strzału.
Niszczenie celu pociskiem.
Chcieliście, żebym używał działka pokładowego?
Niszczenie celu pociskiem.
Proszę, użyłem. O, tutaj jeszcze samoloty są. Ze samoloty. Te. Te, te takie.
Cele zniszczone. Już po nim. Mam nadzieję, że ci goście pod... To już ostatni bandyta.
Nie wiem, czemu użyłem tego.
Nie tak szybko, kosiarze. Wciąż wykrywam bandytów.
Nie wiem, po, po jaki luj użyłem działka, ale nie, nieważne, to było zaplanowane, wyszło dobrze.
Walka się nie zakończyła. Wiedzieliśmy, że idzie nam to dobrze. Dzięki G W.
Tak, tak naprawdę to chciałem przysprintować. Tak. Może, może powinienem się na pada przyłączyć. Nie.
Widzę wozy rebeliantów na drodze.
Daję, daję, ogarniam temat.
Na dwunastej. Cel w zasięgu strzału. Lot kosiarz. Wykrywam bandytów, którzy zamierzają was przechwycić.
Uuu, dostałem.
Uważajcie trudno. W cel. Uwaga, prosto w cel.
A, jep.
Pojazd wroga zniszczony.
Nie wiem, jak te bomby działają. Nie wiem, skąd się tam biorą. No, no, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Bandyta na dwunastej.
On ma chyba ten sam samolot co ja, czy mi się wydaje.
Cel w zasięgu strzału.
Czemu ja w nich muszę trafić dwa razy, żeby ich zniszczyć? Toż to jest nieetyczne.
Jeden z twoich kumpli zniszczył kolejny cel.
Nieetyczne? Nierealne.
Powodzenia. Strzelać bez rozkazu.
Samolot powinien po jednym takim strzale zdechnąć. Ale nie mój! Chociaż kto wie, jakich oni tam ci Afrykańczycy tych yy, nabojów używają. Samoróbki pewnie. Dobra. Jep, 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 jep.
O rany, niektóre bezzałogowce pilotują się lepiej niż ten gość.
Kasper, wolę zestrzeliwać amatorów niż asów. Naprawdę.
No. Pewnie murzyny tam siedzą i kradną części, a nie wiedzą, co robią. Rasistowski żart. La la la.
Odległość strzału.
O! Trafiłem?
Zerowy skutek.
A. Mogę od razu go zdjąć. Lal. <laughs> Zestrzeliłem go szybciej z działka, niż rakieta doleciała. Jestem pro! O Jezu, jak ja daleko wyleciałem. <coughs> Od kiedy ja mam kaszel? Tak, tak, widzę, że we mnie walą.
To kosiarz trzy dwa. Kontakt wrogowy z fabryką broni buntowników.
That was she said.
Przyjąłem trzy dwa. Zaatakować.
Jestem hardcorem.
Rozwalić. Dowódco kosiarza, uwaga! Wciąż zamknięte cele w fabryce broni.
Hej, ja tam gówno widzę.
Ponównie atak na cel.
Lol!
Lot kosiarz, uwaga!
Trafiłem wszystkich?
Widzę, że tylko pięćdziesiąt procent celów buntowników zostało zniszczonych, a kończy nam się czas.
Co znaczy tylko?
Musicie się bardziej skupić na celach misji.
Bomby grawitacyjne, adept.
Słyszymy cię, wyrocznie.
Jakieś achievementy dostaję.
Wykrywam stanowiska przeciwlotnicze wzdłuż trasy przelotu. Wyeliminujcie je. Przyjąłem. Zajmiemy się tymi działkami przeciwlotniczymi.
Trafiłem wszystkich? Chyba tak.
Kosiarz trzy jeden. Cel wyeliminowany.
Uuu, nie trafiłem.
Powtarzam, fabryka broni już raczej Przyjąłem trzy jeden.
Jala. O kurde. Chciałem go z działka pocisnąć, ale no się nie udało.
Kontynuujcie loty do następnego celu. Wozy rebeliantów.
Załatwię go z G-Strike'a.
Broń namierzona.
Je. Tak. Tak to się robi.
Dobry strzał. Centrum dowodzenia zniszczone. Przygwoździliśmy ich. Teraz ich wykończymy.
I Jazda.
Wyrocznia, tu Kosiarz trzy dwa. Widzę, że około siedemdziesiąt pięć procent celów buntowników zostało zniszczonych.
O.
Potwierdzacie? Wyrocznia przyjęła. Rejestrujemy skuteczne trafienia w wasze cele. Tylko tak dalej.
Gdzie ten magazyn?
Lot Kosiarz, uwaga.
Nie trafiłem w magazyn, Bozie.
piętnaście minut. Póki co. Powtarzam, za piętnaście minut musicie zawrócić i wracać do bazy. Dowódco Kosiarza, zwróciliście na siebie uwagę wroga. W powietrzu jest kolejny klucz myśliwców przechwytujących.
Hi.
Zmierzają w waszym kierunku. Wyglądają groźnie, uważajcie.
Wyglądają groźnie. To ja tu wyglądam groźnie w tym pacanowie.
Załatwiliśmy większość jednostek. Buntownicy w najbliższym czasie nie będą w stanie rozpocząć większej ofensywy.
A gdzie jest wojsko, ja się pytam? Czemu my się tym zajmujemy, a nie na przykład yy, wojsko Ligi Afrykańskiej?
Mam kontakt z wrogowym centrum dowodzenia wroga. Powodzenia. Strzelać bez rozkazu. Bandyta na dwunastej.
Co, tacy biedni, że pocisków nie mają?
Jeśli Crenshaw spróbuje, ja się piszę na następnym Tak?
Grałem w Far Cry'a, wiem, o co chodzi.
Stawiam dwadzieścia baksów, że Crenshaw trafi. Słyszysz, Crenshaw? Tu się gra o sporą kasę, nie zawiedź mnie, chłopie.
Eee.
Namierzam garnizon buntowników na dwunastej.
Co? Jak, jaką kasę? O co chodzi? Nie, nie usłyszałem, o co im chodzi z kasą. Nie, że na mnie postawili czy coś.
Cel namierzony. Bomba zrzucona.
Jestem taki super. Dobra.
Cel zniszczony, ładny strzał.
Najpierw niszczymy zabudowę, a potem deser w postaci myśliwców.
Broń namierzona. Trafienie. Garnizon rebeliantów zniszczony.
Magiczne bomby. Sam, same się teleportują.
W celu, w celu, jednostka naziemna zniszczona.
Dobra, teraz to. Dobra, to już zniszczę ten samolot.
Spoko, szefie, zajmę się.
Myśliwiec. On ucieka? Tak, on ucieka.
Roger, kontakt do klucza, siedzę ci na ogonie.
Eee, to się... Jak ucieka, to niech spada. Jak ucieka, to niech spada. No. Dobra. Tynym, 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 tynym. No i dobra.
Przede mną magazyn zaopatrzenia.
Jep. Fajnie, że my działamy pod Organizacją Narodów Zjednoczonych, co nie? O N Z, niby pokój.
Cel naziemny zniszczony.
Pum, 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 bomby.
Bezpośrednie trafienie. Garaże zniszczone.
O, gdzie jeszcze? Co, wracają po dokładkę? Koniec misji.
Lot Kosiarz tu wyrocznia. Według naszych szacunków ponad dziewięćdziesiąt procent oznaczonych celów zostało permanentnie wyeliminowanych.
Finish him.
Tu Kosiarz trzy jeden. Mamy zamiar zawrócić i kontynuować walkę.
Ha! Prawie żem go wyeliminował.
Czekamy na rozkazy.
Żem. Uuu, jestem pro.
Kosiarz trzy jeden, czekajcie. W tej chwili widzę bandytów startujących z lotniska przy waszych pozycjach. Macie przechwycić i zidentyfikować wszystkie samoloty w okolicy. Przyjąłem, wyrocznia. Zaczynamy przechwytywanie.
Jakiś V I P lata. A że eskortują go myśliwcy, to chyba to jest jakiś premier. Albo ten sam generał Yuki.
Wyrocznia, tu Kosiarz trzy dwa. Mam kontakt z bandytami. Widzę klucz myśliwców eskortujących cywilny odrzutowiec. Kierują się na kraniec strefy bojowej. Co mamy robić? Lot Kosiarz. Wywiad sugeruje, że ten odrzutowiec to prywatny samolot generała Ikuje. Możecie wyeliminować eskortę, ale odrzutowiec nie może zostać zniszczony.
O, mówiłem?
Johnny, przyjęliście? Lot Kosiarz, przyjęliśmy. W tej chwili atakujemy eskortę. Bez odbioru.
No, tylko najpierw musimy się ustawić za nimi. Patrzcie, w jaki klucz się ustawili. Jebańce. O, wszystkie lecą na nas.
Odpalenie potwierdzone.
Trafi! Trafi! Dobra.
Uwaga, Szpon, odbijam lewo. Wybierz strefę cztery i złap szyk.
Odbijam w prawo. Namierz tego gościa i załatw.
Uaa. Czemu ja cały czas klikam W? Przytrzymuję W, ja cały czas lecę szybciej, przez to mi trudniej manewrować. Ale jestem za dobry, żeby tego nie zrobić. Jeb!
Lot Kosiarz. Samolot generała zbliża się do krańca strefy bojowej.
Dwa i pół kilometra na godzinę.
Zalecam natychmiastowe zwiększenie prędkości i przechwycenie go.
Ta, ślimak. Dwa i pół tysiąca kilometrów na godzinę. O, ja pindole, nie wyrobię na zakręcie.
Uwaga!
Co jest?
Kapitanie, opuszczasz strefę bojową. Masz natychmiast zawrócić.
Aaaa!
Uniknięto pocisku.
Jezu, wyleciałem poza mapę. I chyba się trochę oddaliłem od samolotu, co nie? No, tylko dwadzieścia kilometrów.
Roger, atakuję.
Finish him! No, poza mapę wyleciałem, ale ja jestem dobry. Dobra, a teraz będzie inaczej. dwadzieścia sekund do przechwycenia.
Lot Kosiarz, zwiększyć prędkość. Samolot generała prawie opuścił strefę bojową.
A tam pierdzielicie. Co się stało?
Do diabła, ci frajerzy nie wiedzą jeszcze, z kim zadarli.
Twardziele z was, co? Chodźcie! Zaraz was załatwię.
Uuu, kurde, jak szybko! trzy tysiące na godzinę, fuck yeah!
Przygwoździliśmy ich.
Jep, jep! Jest. Jeszcze jeden. Dobra. Ja pierdzielę, jak my zapierdzielamy. Ojajaj. No fuck. Dobra, jeszcze raz. Nie wyrobiłem na zakręcie. Wow, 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 wow. A nieważne, jep, jep. No ja już lecę do generała.
Dowódca zniszczył cel pocisku. Uważaj na plecy, dowódco klucza. Ktoś cię ma na celowniku.
Kto?
Wyrocznia, tu Kosiarz jeden jeden. Wszyscy bandyci zestrzeleni. Na radarze czysto. Pilocie rebeliantów, tu samoloty Artemis lecące na twoim skrzydle. Natychmiast zmień kurs na jeden dwa zero albo otworzymy ogień.
Lot Kosiarz, tu wyrocznia. Potwierdzam, samolot generała zmienia kurs.
Idzie po sznurku. Eskortujemy go teraz do strefy bojowej. Kasper bez odbioru.
Dobra robota, Lot Kosiarz. Dowództwo lotu zostało zawiadomione. Po wylądowaniu czeka was dokładny raport bezpieczeństwa. Potwierdzam, opuśćcie strefę bojową i wracajcie do bazy.
Misja wykonana. Udało nam się pojmać Akuje i pokrzyżować szyki A L B. Za doprowadzenie generała przed Trybunał Sprawiedliwości O N Z należy wam się spora premia. Wracajcie do T O C i złóżcie raport. Bez odbioru.
Nieźle jak na pół dnia roboty, co Szpon?
No.
Całkiem nieźle.
Ale manewruje. Misja wykonana, więc dziękuję wam. Jeszcze zobaczymy, jak tam... Nie to. Jeszcze zobaczymy w statystyki.
Mm, siedem strąceń, sto dwa na ziemi, trzy na morzu. O, a i dobrze. Ile? Piąty poziom. Misja Blacklight, mig dwadzieścia dziewięć, rosyjski, starszy szeregowy teraz jestem. Nie, starszy szeregowy, dwa. Ja. No a więc dobra, więc na razie i cześć.